Riječ tijelom postade i nastani se među nama.
Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog Evanđelja.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
U ono vrijeme Ivan ugleda Isusa gdje dolazi k njemu pa
Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem. Po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą i powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, w cyklu roku kościelnego trwamy w krótkim czasie pomiędzy okresem bożonarodzeniowym, które właśnie się skończyło, i okresem Wielkiego Postu, który się zbliża. Te dwa okresy w roku kościelnym, bożonarodzeniowy i Wielkiego Postu, dla nas wierzących w bardzo znaczący sposób chce przedstawić tajemnicę sukcesu Bożego w zbawieniu świata. On nie zbawił świata poprzez swoją boską wszechmoc, wręcz przeciwnie, poprzez dobrowolnie wybraną bezsilność. Zaczął od stajenki w Betlejem, poprzez Życie w ukryciu, działalność publiczną, mękę, krzyż i haniebną śmierć. Jezus Chrystus, Syn Boży i Zbawiciel świata, zdołał, powiedziałbym, stworzyć pewien nowy imidż, styl życia, w którym główną rolę nie odgrywa potęga i broń, lecz wręcz przeciwnie, pokora i łagodność. Właśnie taki styl życia Jezus zaproponował nam, swoim uczniom. Zmieniać świat swoją dobrocią, miłością i pomaganiem potrzebującym. To jest zadanie nas, którzy nazywamy siebie imieniem Chrystusa. I za każdym razem w historii, gdy Kościół Chrystusa zapomniał o tej zasadzie, gdy próbował posługiwać się siłą jako metodą szerzenia Ewangelii Chrystusa, tylko tracił i odrzucał ludzi od Boga. Wręcz przeciwnie, Kościół zawsze kwitnął w czasach, gdy sam był prześladowany, gdy nigdy nie miał ludzkiej mocy, lecz tylko siłę miłości, cierpienia i przebaczenia. Z powodu podejścia Chrystusa do człowieka i całej rzeczywistości, która bazowała się na miłości i łagodności, Jan Chrzciciel w tym fragmencie Ewangelii, który przed chwilą słyszeliśmy, nazywa go Barankiem Bożym. Chrystus więc nie jest wilkiem, który poprzez zastraszający wygląd czy też słowa miałby straszyć wszystkich wokół siebie. On nie jest tym, który miałby mówić o zemście i niemiłosierności Boga, lecz najpierw zachowuje się jako ciche jagnię, jak już prorok Izajasz widział w swoich wizjach, spokojnie idzie z tymi, którzy go prowadzą jakby na rzeź. Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata, jak słyszeliśmy, mówi o nim Jan Chrzciciel. Wkrótce po tym Jezus będzie ofiarowany, ukrzyżowany na krzyżu, zabity całkowicie niewinny, ciężką, haniebną śmiercią, prowadzony jak baranek na rzeź, aby
Braćo i sestre,
zgładzić grzech, śmierć i grzechy całego świata. Bracia i siostry, gdy na każdej z mszy modlimy się, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się. Przypomnijmy sobie te słowa. Chrystus od nas, chrześcijan, wymaga, byśmy pozytywnie zmieniali świat, ale nie na siłę, lecz pokornie, z miłością, wybaczając wszystkim i zawsze czyniąc dobre uczynki. On pragnie, aby grzech świata się umniejszał i poprzez nasze dzieła miłości, aby w świecie, w którym żyjemy, było mniej nienawiści, zabijania, zła i obmowy.
Czyż Bóg może wybaczyć nam, jeśli my nie chcemy wybaczyć jedni drugim? W modlitwie Ojcze Nasz modlimy się: odpuść nam nasze winy, nasze grzechy, tak jak my odpuszczamy naszym winowajcom. Jeśli w naszych wspólnotach parafialnych, w naszych wioskach, w naszych miastach istnieją ludzie, co więcej, bracia, którzy nie rozmawiają ze sobą już od wielu lat, dziesiątków lat, nie chcąc wybaczyć jeden drugiemu, jak mogą oczekiwać, że Bóg odpuści im? I jak mogą wtedy modlić się: Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Albo Baranku Boży, obdarz nas pokojem. Skoro nie chcą przyjąć tego pokoju Chrystusa, ani też nie chcą dać go innym. Bracia i siostry, Jezus Chrystus, który odpuścił swoim zabójcom, wzywa i nas, abyśmy odpuścili. Ale nie mów, ja nie mogę, bo on czy ona uczynili mi to czy tamto, coś bardzo ciężkiego. Moc przebaczenia chrześcijańskiego składa się właśnie z tego, że my chcemy i pragniemy wybaczyć to, czego ci, którzy nie wierzą, nie chcą i nie mogą. I właśnie poprzez to my, chrześcijanie, różnimy się od świata, jak święty Paweł nazywa tych, którzy nie poznali Chrystusa Pana i Jego radosnej nowiny. Dlatego, gdykolwiek modlimy się Baranku Boży, sami bądźmy gotowi do zmiłowania i wybaczenia innym. I w ten sposób praktycznie pokażemy, że rzeczywiście zrozumieliśmy istotę, rdzeń Ewangelii i że rzeczywiście pragniemy być Jego uczniami i naśladowcami.
Ulomku.
W fragmencie Ewangelii, który przed chwilą słyszeliśmy, mowa jest o chrzcie Jezusa w rzece Jordan. To jest okazja, bracia i siostry, abyśmy przypomnieli sobie o własnym chrzcie. Poprzez chrzest święty zostaliśmy wyzwoleni z grzechu pierworodnego, obmyci krwią Chrystusa. Poprzez chrzest wstąpiliśmy do wspólnoty Jego uczniów, staliśmy się członkami ofiarowanego, ukrzyżowanego ciała Chrystusa. Każdy chrzest symbolizuje zanurzanie się w śmierci Chrystusa, pobyt w grobie czy też pod ziemią 3 dni i wynurzanie się do zmartwychwstania.
Ta symbolika była szczególnie widoczna, gdy chrzczono tylko dorosłych poprzez zanurzanie trzykrotne w wodzie, gdy dziś dzieci polewane są wodą, a od dawna już skończył się ten obrzęd zanurzania dorosłych w wodzie, dlatego jest to mniej widoczne. Chrzest ma egzystencjonalne znaczenie w naszym życiu ludzkim i egzystencjonalnym, bo poprzez chrzest stajemy się częścią życia Chrystusa, ale i Jego cierpienia. Stajemy się częścią ich solidarności ze wszystkimi ludźmi. Jakże cudownie napisał świętej pamięci dr Bonaventura Duda, biblista, i my swoim cierpieniem i angażowaniem możemy przyczynić się do zbawienia wszystkich ludzi, zwłaszcza tych, którymi Bóg bliżej nas połączył. To właśnie, bracia i siostry, jest sens naszej męki, cierpienia i nawet samej śmierci. Wszystkich naszych rozpaczy i rozczarowań. Mianowicie w ten sposób my upodabniamy się do samego Chrystusa i sami uczestniczymy w zbawieniu świata. Wyjątkowym przesłaniem życia Chrystusa i dzisiejszej Ewangelii jest: Chrystus żył, cierpiał i umarł za innych, za nas ludzi. Niestety współczesna cywilizacja o tym zapomniała. Stała się całkowicie egoistyczna i żyjąca dla siebie. Dlatego zadanie nas, chrześcijan, w tym czasie to wyjść z siebie, otworzyć się na drugiego człowieka, zwłaszcza tego w potrzebie. Być gotowym, by ofiarować coś z własnej przyjemności i szczęścia dla innych, zwłaszcza dla tych, którzy są tego pozbyci. Oszukiwanie drugiego, odbieranie uczciwie zarobionych pieniędzy to grzechy, które wołają o pomsty do nieba. I wszyscy muszą być świadomi, że nie usprawiedliwią ich przed Bogiem żadne środki materialne, zwłaszcza te, które nieuczciwie zostały zarobione ze szkodą dla innych. Wręcz przeciwnie, jest to pewny bilet do piekła. Zakończę myślą świętego Pawła z drugiego czytania. On, jak słyszeliśmy, z dumą nazywa się apostołem Jezusa Chrystusa, tym, który został posłany, powołany z woli Bożej. I zapominamy często, że nie tylko biskupi i kapłani są głosicielami tej radosnej nowiny, lecz że każdy chrześcijanin nim być powinien. Mianowicie zgodnie z nauką, każdy chrześcijanin poprzez moc Chrystusa Jednoczy się z Chrystusem i został powołany, by być apostołem. Sobór Watykański II poucza nas, że laicy wierni w świecie są częścią władzy królewskiej Chrystusa, dlatego mają swoją część i wypełniają swoje działanie w Kościele Bożym i świecie. Dlatego, bracia i siostry, karmijmy się przy ołtarzu Słowa i ciała Chrystusa na mszy świętej i idźmy w świat, czyniąc dobro, głosząc Królestwo Boże na ziemi. Tak czynił Chrystus Pan, tak nas uczył. Tylko tak rzeczywiście możemy stwarzać szczęśliwszy i lepszy świat i szczęśliwszego człowieka w tej Łez Dolinie. Amen.